Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie Piotra. Odpowiadam na Twoje pytanie. Gdzie jest klucz od Saaba? W domu na górze, w domu na dole, w garażu czy poza domem? Gdzie jest klucz od Saaba? Czy w domu na górze? No, chyba to już jest zwycięska opcja. Czy w domu na dole? Hmm. Czy w garażu? Czy poza domem? Mhm. No według kart w domu na górze. Mam tutaj dwójkę kielichów, to jest taka zwycięska karta, ona mówi o spełnionych marzeniach, o pierwszych miejscach, o zwycięstwach, o sukcesach, o pięknej miłości prawdziwej, także zdecydowanie tak, spotkasz, napotkasz klucz właśnie w domu na górze. Tylko karty pokazują, żebyś wykorzystał tę szansę, bo on może się przemieścić niedługo w jakieś inne miejsce, także żebyś zwracał na to uwagę, żeby to szybko zrobić. Karty pokazują, że albo jakaś kobieta po prostu go tam zaniosła, albo czymś go przykryła w ten sposób, że go po prostu nie widać. Także czwórka buław jest stabilność, poczucie bezpieczeństwa, stabilizacja, także jak najbardziej w domu na górze. Reszta nie wygląda aż tak korzystnie. W domu na dole jeszcze wygląda całkiem nieźle, ale karty pokazują, że mimo wszystko w domu na górze wygrywa, także zdecydowanie tam. Dziękuję Ci bardzo, bardzo serdecznie. Trzymam kciuki, życzę powodzenia w znalezieniu klucza oczywiście również. Do usłyszenia, do zobaczenia.